Strzała, Tolo, witam Was na kanale Strzel se. Kupiłem Chinkę. Chinkę, czyli chińską wiatrówkę, tą najtańszą z dolnym naciągiem, tak potocznie się na nie mówi, po prostu Chinki. Dlaczego to kupiłem? No właśnie dlatego, żebyście wy nie musieli, jeśli rozważacie zakup tego typu sprzętu, a nie wiecie, jakiej jest jakości i czy sprosta waszym oczekiwaniom. Dzisiaj zrobimy unboxing tej wiatrówki, jest to taki cały komplet. Zobaczymy, jakiej to jest jakości i potem zrobimy test. Ale test będzie inny niż wszystkie, na pewno nie taki, jaki robią sklepy, które sprzedają tego typu sprzęt. Będzie to test, który odsłoni wszystkie wady i może jakieś zalety tego typu sprzętu. Zaczynamy! Żeby nie było, zobaczcie, ta wiatrówka jeszcze w ogóle nie była otwierana. Zrobimy ten unboxing tak naprawdę razem. Jeśli interesujecie się wiatrówkami, szukacie swojej wiatrówki, to być może natknęliście się, jestem przekonany, że tak, na wiatrówki chińskie z dolnym naciągiem. One miały różne nazwy: B trzy, B cztery, Norconia Germany, Lider czterdzieści cztery, Kandar. I tak naprawdę ta nazwa nie ma wielkiego znaczenia, ponieważ każda firma, która zamówi od Chińczyków jakąś tam większą partię, może sobie oznaczyć te wiatrówki jak tylko będzie chciała. Także nazwa jest zupełnie bez znaczenia. Pewnie w Chinach produkuje to jedna jakaś wielka fabryka, może dwie i tak naprawdę markowane są różnymi nazwami i lecą na cały świat, między innymi do Polski. W latach dwa tysiące cztery dwa tysiące dziewięć, kiedy był bardzo duży boom na wiatrówki, właśnie tego typu konstrukcje sprzedawały się w bardzo dużych ilościach. Nie na sztuki czy jakieś tam setki, tylko na całe kontenery, które przychodziły z Chin. Wiem, bo czasem także rozładowywałem takie kontenery. I jakie to były wiatrówki? No właśnie przeważnie te Chinki z dolnym naciągiem, one najlepiej się sprzedawały. Otwieraliśmy kontener, był tak wypchany, że wysypywały się dosłownie, zawartość się wysypywała. I one wtedy kosztowały około dwieście złotych. I co ciekawe, po ilu? piętnastu latach, nawet dwudziestu, ta cena tej wiatrówki jest dokładnie taka sama. I chciałbym coś wyjaśnić, żebyście nie myśleli, że ten film od razu jest z tezą, że tego typu wiatrówki chińskie są słabej jakości i do niczego się nie nadają. Absolutnie nie. Chciałbym wyraźnie podkreślić, że tego typu wiatrówki też mają swoje zastosowanie. Jeśli chcesz kupić wiatrówkę, z której będziesz strzelał od czasu do czasu gdzieś na działce i nie wymagasz od niej, żeby była niesamowicie celna, ale chcesz, żeby była tania po prostu, raz na rok będziesz z niej strzelał, to taka wiatrówka jest duża szansa, że spełni twoje oczekiwania. Pod warunkiem oczywiście, że będzie działać i gdzieś tam po drodze się nie zepsuje. Bo wiecie, ja się nie dziwię, że ludzie, którzy są nieświadomi, kupują tego typu sprzęt. Oferta jest bardzo dobra w różnych serwisach aukcyjnych, cena naprawdę dobra. Dodatkowo mamy niesamowite akcesoria. Prześcigają się ci sprzedawcy, ile tych akcesoriów dać, tylko po to, żeby kupić ich sprzęt. No, czy te akcesoria są y, tak wartościowe, żeby kupować tego typu wiatrówkę? No to się przekonamy, bo kupiliśmy właśnie w zestawie. Tak jak powiedziałem, nie chcę sugerować, że ta wiatrówka jest zła i do niczego się nie nadaje, ponieważ jeśli nie mamy jakichś wielkich wymagań, Oczekiwań, nie jesteśmy jakimś tam strzelcem sportowym, nie pretendujemy do tego, żeby strzelać naprawdę bardzo celnie. Chcemy miło spędzić czas gdzieś tam na grillu, na podwórku, od czasu do czasu wyciągnąć tą wiatrówkę raz na kilka miesięcy z garażu i strzelić. To ta wiatrówka, jest duża szansa, że będzie Wam się podobać i nic więcej nie będziecie potrzebować. Natomiast jeśli chcemy czegoś więcej, myślimy o strzelaniu bardziej precyzyjnym, w ogóle strzelstwo to jest nasza pasja i w ogóle taka, powiedzmy, rodząca się pasja, to wtedy myślę, że raczej wolałbym tą wiatrówkę ominąć, dołożyć trochę więcej i kupić coś lepszego. Żeby była jasność, ja nie twierdzę, że chiński sprzęt, w tym wiatrówki, są złe. Wszystko zależy od tego, jaki budżet dostaną Chińczycy na wyprodukowanie danej rzeczy. Wtedy zrobią coś trochę gorszego albo trochę lepszego, a może bardzo dobrego, bo z takimi też się spotkałem. Zaczynamy, robimy unboxing, zobaczymy, co jest w środku i jaka jest tego jakość. Tak jak powiedziałem, ja tego jeszcze nie otwierałem, żeby nie było. Robimy to razem. Się zastanawiałem, jak oni to wszystko upchnęli tutaj, ale faktycznie jest. Słuchajcie, co tutaj jest? Jakaś mała paczuszka. <laughs> Okej. To są te śruty. Te śruty o przebijalności e, pocisku z rdzeniem e, wolframowym. Żartuję oczywiście. Zobaczcie, dostaliśmy całe z dziesięć śrutów. To są śruty, które mają plastikowy sabot i stalowy, myślę, że to nie jest ołów, tylko to jest stal, jakaś, jakiś stalowy rdzeń. I te śruty teoretycznie mają mieć dużą przebijalność. Tutaj są y, niby trzy rodzaje tych śrutów. Zobaczcie, te pomarańczowe, takie ostre, y, czarne wyglądają dokładnie tak samo i takie trochę mniejsze, y, niebieskie. Okej, to jest unboxing, ta część y, tego filmu, więc nie chciałbym za bardzo oceniać samej wiatrówki, nie w tym momencie, to za moment. Na razie pokazujemy, co jest w środku. Mamy tarczę, około dziesięć tarcz. No i co mamy dalej, słuchajcie? Aha, dostaliśmy w, kom w komplecie taki oto tak zwany multitool, taka karta survivalowa przetrwania. No wiecie, jakiś tam piłka, jakieś ostrze, nie wiem. Ja tego nie używam. Oprócz wiatrówki mamy jeszcze ten celownik optyczny, luneta, tak? Okej, luneta. Bardzo lekkie. Mounting and using your rifle scope for twenty-two caliber rifles and air guns, czyli na boczny zapłon i na wiatrówki. Się podobno nadaje. Od razu z montażem. Ok, słuchajcie, to nie waży nic. To waży jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt gramów? Sprawia wrażenie zabawki odpustowej.
Inaczej tego nazwać nie potrafię. Jakaś cieniutka, cieniutka rureczka. Ortex Germany. Prawie jak Vortex. Tylko Ortex. Germany. No nie, no to po prostu Vortex i Germany. No to, to po prostu to, to musi być hit totalny. Niemiecka jakość. Yy, myślę, że amerykańsko-niemiecka, bo Ortex to prawie jak Vortex. No dobra, słuchajcie, nie, no trochę się nabijam, ale to potem nie może być nic dobrego. Ojeju. Nie. To jest niemożliwe. I co ja mam wam powiedzieć? Jest tam krzyż typu duplex. Widać coś przez to, ale te wady optyczne są tak ogromne, że strzelanie z, przy użyciu tego celownika to będzie mordęga dla osoby, która strzelała z normalnego celownika. Rozumiecie? Z, która używa normalnych celowników optycznych, normalnych lunet, takich nawet za trzysta czterysta złotych. Powiem wam tak, to, to wygląda tak jak naprawdę taki celownik, który zakłada się na plastikowe pistolety dla dzieci, które kupujemy, czy też karabinki, które kupujemy z odpustu. Za dwadzieścia czterdzieści złotych taki karabinek plastikowy, na przykład na kulki plastikowe, to często są też takie jakieś tam celowniki na tym. One często nie mają, powiem wam, nawet żadnej optyki, ale mam wrażenie, że będzie lepiej przez nie widać niż przez to. To jest naprawdę niesamowite, to jest tragedia. Chciałbym być obiektywny i wiecie, niesubiektywny, jakby spaczony tym sprzętem, który przez lata testowałem i oglądałem. Chciałbym być tak w miarę obiektywny dla osób, które faktycznie kupują wiatrówkę za tak niewielkie pieniądze z tym osprzętem i oczekują jakiejś tam jakości. I okej, powiem wam tak, widać coś przez ten celownik, nazwa-, nazwijmy go celownikiem. Myślę, że jesteśmy w stanie strzelać na, na dystansie dwudziestu do trzydziestu metrów w jakiś cel wielkości nawet tego i jesteśmy w stanie to zobaczyć, czyli jakaś tam mała puszka, coś takiego. Natomiast jakość tego obrazu jest po prostu tragiczna. I teraz możecie powiedzieć, no tak, czepia się wiatrówki za dwieście siedemdziesiąt złotych w tym komplecie. No i właściwie możecie mieć rację. Jeśli wiatrówka w zestawie kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych, to ile może ko- kosztować sam ten celownik? trzydzieści czterdzieści złotych. No tylko pytanie, czy on jest wart tych czterdziestu złotych? Myślę, że Chińczycy go sprzedają gdzieś tak za pięć złotych w hurcie. O, za pięć złotych to bym kupił. Chociaż w sumie może nawet nie. Yy, I teraz właśnie o to chodzi, tak? Yy, musicie mieć świadomość, że to jest naprawdę niskiej jakości. Jeśli dołożycie choćby stówkę, to macie już coś zupełnie innego. Już coś, co może przypominać celownik i naprawdę może dużo lepiej działać. Co tutaj mamy, jeśli chodzi o regulację? Bo to jest stałe powiększenie razy nie wiem ile, bo nie jest napisane. Zazwyczaj na celownikach jest to napisane. Tutaj mamy tylko Ortex Germany, ale mamy pokrętła regulacji yy, góra, dół, lewo, prawo. I to nie są pokrętła, które działają tak jak w normalnym celowniku optycznym, yy, gdzie mamy kliki, tak? Klikamy i przestawiamy. Tutaj mamy to przestawianie odbywa się płynnie, czyli bez żadnych klików, bez żadnego przeklikiwania. Jest po prostu taka jakby śruba.
Kręcimy w jedną, kręcimy w drugą. Cichutko. Można powiedzieć celownik taktyczny. No jest montaż w komplecie. Dwuczęściowy montaż, aluminiowy. No tak, na opakowaniu, słuchajcie, też nie ma informacji, jakie jest powiększenie tego celownika. I tu jest lekkie przekłamanie, ponieważ tutaj jest zupełnie inny celownik niż ten, który dostajemy, ale nieważne. I mamy jeszcze śruty, już te klasyczne śruty typu Diabolo. Tutaj mamy szpice i są to śruty Ostaj, Magnum, jakieś chińskie śruty. Jakość tych śrutów? A, sprawdzimy. Jakość tych śrutów jest totalnie marna. Mam wrażenie, że w ogóle to są jakieś takie bardzo podkalibrowe śruty, nie wiem czemu. Ale nie jesteśmy w stanie ocenić, bo być może takie śruty dobrze latają, bo nie jesteśmy w stanie na oko ocenić idealnie jakości tego typu śrutów. Ja widzę, że to jest po prostu to najgorsza jakość, jaka może być, ale sprawdzimy to na tarczy. Zanim wiatrówka, to jeszcze mamy tutaj dwie karteczki w środku. Deklaracja, chcielibyśmy zadeklarować, że ta wiatrówka posiada energię mniejszą niż piętnaście dżuli. Tutaj są wypisane wszystkie wiatrówki od B dwa po resztę. I tutaj więcej nie ma nic. A tutaj jest specyfikacja. Aha, instrukcja obsługi. Manual dla wszystkich trzech rodzajów tych wiatrówek, czyli B trzy, B trzy jeden, B trzy dwa, B trzy trzy, ok. I tutaj jest manual, jak to mm, obsługiwać, jak celować, wszystko po angielsku, czyszczenie, ustawianie, ustawianie przyrządów celowniczych, jakaś tam specyfikacja, bezpieczeństwo i to wszystko. No i mamy samą wiatrówkę. Leciutka, myślę, że waży około trochę ponad dwa kilogramy. Oj, nie miałem tej wiatrówki w rękach, powiem wam, z piętnaście lat. No. <laughs> Nic się nie zmieniła, powiem wam, przez ten cały okres. Yy, produkcja tych wiatrówek nie zmieniła się. No jak można coś zmienić, jak już jest doskonałe? No już się nie da po prostu. Jest to wiatrówka, słuchajcie, z dolnym naciągiem, tak? Czyli tutaj mamy dźwignię, naciągamy, tłok się cofa, wkładamy śrut, zaciągamy i strzelamy. Jak to wygląda? Mogę od razu pokazać. Naciągamy. Tu nam się taka łza ukazuje. Trzymamy, to jest bardzo istotne. Jest bezpiecznik, ale to jest chyba manualny bezpiecznik. Zaraz sprawdzę. Tak, to jest manualny bezpiecznik. No i jest strzał. Sprężynę słychać bardzo. Ten dźwięk podczas oddania strzału jest taki bardzo brzęczący, że tak powiem. Ale zanim y, powiem wam o jakości. Jak na wiatrówkę za dwieście siedemdziesiąt złotych w komplecie, oczywiście, bo nie wiem ile kosztuje sama taka wiatrówka bez tych wszystkich akcesoriów, dwieście pięćdziesiąt, dwieście trzydzieści, nie wiem, to nie wygląda to tragicznie, powiem szczerze. Może zacznę od tej osady. Jest to osada, można powiedzieć, typu ambi, ale tutaj jest zaznaczona baka policzkowa, a tutaj nie. Ale jeśli chodzi o chwyt, to zarówno osoby lewo, jak i praworęczne będą w stanie z tego strzelać. I jest to taki bar, tak jest takie bardzo miękkie drewno, pokryte farbą, jakąś bejcą i yy, lakierem, po to, żeby po prostu było to twarde. Wygląda to bardzo źle, znaczy wiecie, o co chodzi. Jeśli porównamy to z inną wiatrówką, trochę droższą, to to będzie zawsze gorzej wyglądało. Tutaj są jakieś w ogóle, zobaczcie, tutaj jest jakieś odkształcenie, widocznie ta wiatrówka gdzieś tam musiała zostać uderzona. Ta bejca jest totalnie matowa, tutaj nie ma żadnych słojów. Zostało to pokryte lakierem, żeby było twardsze i bardziej wytrzymałe. Jest to najniższej jakości wykończona osada, jaką możecie spotkać w broni, w wiatrówkach generalnie. Najtańsze drewno, jakieś bardzo, bardzo lekkie, bardzo miękkie, które nie posiada żadnych tak naprawdę, żadnego usłojenia. No, bukowe też nie mają, tak? Yy, powiecie, Olek, nie, przesad- nie przesadzaj, tutaj mamy wiatrówkę za dwieście złotych. I tak, oczywiście, ale ja, ja wam mówię, jak to wygląda mm, z tej perspektywy. Pokryte jakąś bejcą, wykończone lakierem, tak żeby było trwałe i koniec. Tutaj mamy stopkę, stopka jest gumowa, ale bardzo, bardzo twarda. I tyle, jeśli chodzi o osadę. Natomiast jeśli chodzi o system, czyli tą część metalową, to o dziwo, tutaj mamy nawet jakąś oksydę. Ta oksyda, <laughs> wiadomo, że nie przejrzymy się w tej oksydzie, tak? Nie jest to angielska czy nawet niemiecka oksyda. To jest oksyda jakości, którą mają wiatrówki znacznie droższe, na przykład tureckie. Tureckie wiatrówki nie mają lepszej, e, słuchajcie, oksydy od tego. Co ciekawe, jest to całkiem poprawnie wykonana oksyda. Od czego zależy jakość oksydy? Też od tego, jak bardzo wypolerujemy te części metalowe. A polerka też trwa, zajmuje czas i pieniądze, więc to też nie każdemu się opłaca, żeby polerować te, te części tak, tak dobrze, żeby ta oksyda później dobrze wypadła. Ale tutaj nie ma tragedii, słuchajcie. Naprawdę nie jest źle. Mamy długi frez jedenaście milimetrów do montażu optyki. Zaraz to zrobimy. I lecimy dalej. Przyrządy celownicze, otwarte, szczerbinka, muszka. Plastikowe oczywiście, ale także powiem Wam, że nie ma tutaj tragedii. To nie jest jakiś tam totalny odlew, który jest brzydki, nieestetyczny. Tego typu jakość także możemy spotkać spokojnie w wiatrówkach za sześćset, siedemset złotych, nawet osiemset. Nie ma tutaj... I te kliki są, powiem Wam, fajne, powtarzalne i bardzo y, przyjemne. Jakość tych światłowodów też jest ok. Szczerbinka jest naprawdę spoko. Muszka, muszka tak samo. Tak, do, jest to dobrze widoczne. Jakość wykonania tych elementów jest naprawdę dobra. Jestem zaskoczony. Akurat jeśli chodzi o te dwa elementy, jest całkiem dobrze. W połączeniu z oksydą. Jakość oksydy na lufie i na dźwigni. Właściwie dźwignia to chyba nie ma oksydy, chociaż w sumie chyba też ma. Yy, też jest niezła. Może nie tak dobra jak tutaj na, na systemie, ale jest też całkiem ok. No i ta dźwignia to jest taka klasyczna dźwignia w tego typu wiatrówkach. Yy, co ciekawe, te wiatrówki zrobione są z blachy, odpowiednio pozaginanej. Tak jest chyba po prostu naj, najtaniej. Ta dźwignia nie składa się z takiego pręta metalowego, tylko jest tutaj, zobaczcie, tutaj mamy połówkę, jest zagięta, pozaginana. Jest po prostu blacha. Ta blacha tutaj się rozszerza, więc oni po prostu mają jakieś takie tłocznie, tłoczą to bardzo, bardzo szybko. I tak samo, co ciekawe, cała ta wiatrówka, cały ten system jest wykonany też z blachy. Jak teraz Odciągnę, to właśnie widzę, że tutaj mamy dwa kawałki tak naprawdę, które idą po całej długości, więc ten system też jest wykonany z blachy. Te części są zaginane na jakichś prasach, na jakichś takich kształtownikach i bardzo szybko coś takiego można wykonać, dlatego być może te wiatrówki są tak tanie. Tutaj mamy tłok, jest ta uszczelka plastikowa. Wygląda to po prostu normalnie, raczej bez jakichś tam większych zgrzytów. Samo, sam proces naciągania tego, no tutaj oczywiście słychać jakieś takie dziwne, nieprzyjemne dźwięki, które wydobywają się z środka, ale bez przesady. Strzelę jeszcze raz, nie można strzelać na, na sucho, więc strzelimy sobie, weźmiemy śrucika. Ten cykl strzału jeszcze zobaczę. A, zobaczymy, czy manual działa. Działa. Odrzut jest bardzo minimalny, naprawdę spokojnie można się do niego przyzwyczaić. Tą sprężynę słychać, jest takie bz-, bzęczenie niefajne, nieprzyjemne, ale y, dla osób, którym to nie przeszkadza, to nie ma żadnego znaczenia. Ważne są inne, inne czynniki. Y, co jeszcze, słuchajcie, o, o tej wiatrówce? No mamy tutaj, słuchajcie, takie bardzo ordynarne śruby, tak, tutaj, tutaj y, łączące, tutaj w ogóle to y, spasowanie kabłąka. Kabłąk jest plastikowy, jest tutaj ok. Powiem wam, że ten spust, w ogóle właśnie siła nacisku spustu, ja ją zaraz zmierzę, ale sprawdzę tak po prostu e, dla siebie. Jeszcze raz naciągam, czyli odciągamy tą dźwignię, ona odciąga się w tym e, elemencie, mm, pod tym kątem i naciągamy. Podczas naciągu może nie słychać jakichś takich e, dziwnych dźwięków, czasem tak jest w niektórych wiatrówkach. Siła naciągu jest umiarkowana. Myślę, że dzieciaki nie będą w stanie tego naciągnąć, ale młodzież już, już myślę, że tak. Sam tłok pracuje tutaj dosyć płynnie. Mamy jakieś inne dźwięki, ale ta praca tego tłoka tutaj po, po cylindrze nie jest zła. Spust jest tak średnio twardy, ma, praktycznie nie ma tej pierwszej drogi, jest bardzo, bardzo lekka i naciągamy, ciśniemy, ciśniemy i pada strzał. Tutaj ważne, bo wam nie powiedziałem, nazwa tutaj na, na korpusie. Designed Germany, model B trzy, kreska B trzy, kaliber cztery i pół. Mamy numer seryjny, idący w milionach albo setkach milionów, nie wiem, ale długi numer. Coś tak jeszcze tak chcę zobaczyć, czy coś jeszcze wam w stanie jestem powiedzieć, ale chyba nie. Dobra, to słuchajcie, odkręcimy system i zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Tutaj bardzo ważne, jak, jak dokręcone są te śruby, yy, osady do systemu. Jeśli one są luźne, to wiatrówka nie będzie dobrze celnie strzelać, cały ten system będzie chodził. Yy, więc jak kupujecie tego typu wiatrówkę, to sprawdźcie, dokręćcie sobie te śruby. Bardzo często było tak właśnie, że jak gdzieś tam miałem do czynienia z tymi wiatrówkami, to one były niedokręcone, nie, nieprzesmarowane i wystarczyło, że lekko się taką, taką wiatrówkę przesmarowało, dokręciło i ona już inaczej w ogóle strzelała. Wiecie, jak to jest taka masówka idąca w, w tysiącach, to Chińczycy to po prostu robią niezbyt dokładnie. Tutaj jakość wykonania tej osady wewnątrz to już jest, pozostawia wiele do życzenia. Tutaj mamy jakieś, no jest to bardzo nieestetyczne, ale jakby nikt nie oczekuje od producenta, żeby tutaj ta część była super wykonana, jest niewidoczna. Ważne, żeby ten system pasował, chociaż zdarzają się firmy, oczywiście te, które mają droższe wiatrówki, że nawet tutaj jest to wszystko fajnie, równo, estetycznie wykonane. No a sam system w środku wygląda w ten sposób. Mamy tutaj system spustu, tą dźwignię naciągu, ona naciąga nam tłok, naciąga nam sprężynę, tak, sprężynę tak naprawdę. Podczas naciągnięcia jest ten zaczep, który trzyma i pociągnięcie za spust powoduje, że cały tłok cofa się, wyciska tą, to, to powietrze, trafia do lufy, no i mamy, mamy strzał. No tutaj to wygląda, powiem wam, tak bardzo opornie, bardzo surowo, że tak powiem. Jest tutaj nawet jakiś smar, jakiś olej, także przesmarowali, ale myślę, że spokojnie można e, taką wiatrówkę odkręcić, jeśli sobie kupicie, odkręcić i jeszcze trochę przesmarować te elementy. Nie za dużo, żeby nie dieslowała i myślę, że będzie lepiej chodzić. Jeśli chcielibyście taką wiatrówkę stuningować, no to wtedy trzeba ją rozebrać do y, ostatniej śrubki, że tak powiem. Przede wszystkim przepolerować y, pewne elementy, tak żeby to wszystko lepiej chodziło. Ja mam chińską wiatrówkę, kupiłem ją już bardzo dawno temu, jest to B M K czterdzieści, tylko jest to zupełnie inna jakość niż ta tutaj. Tamta wiatrówka też jest z dolnym naciągiem, tylko kosztowała odpowiednio więcej. Cztery razy więcej niż ta, tak mniej więcej, trzy cztery razy więcej. Jakość wykonania jest dużo lepsza, ale przede wszystkim materiały, które są użyte do produkcji tamtej wiatrówki, są znacznie, znacznie lepszej. Tamta wiatrówka no, nie jest wykonana z blachy tak ordynarnie pozaginanej, yy, tylko faktycznie z elementów takich stałych, bardziej trwałych. I zrobiłem pełny materiał o tamtej wiatrówce B M K czterdzieści. Jeśli chcecie obejrzeć, to zapraszam, on się tutaj ukaże.
Słuchajcie, nie będziemy odkręcać tego wszystkiego, bo samemu ciężko później to złożyć, a naszym zadaniem jest przetestowanie, więc składam, chciałem Wam pokazać, jak to wygląda tutaj w środku. Składam i będziemy strzelać. Takie wiatrówki tego typu, chińskie wiatrówki najtańsze, nigdy nie były w zasięgu moich zainteresowań. Ja swoją pierwszą wiatrówkę kupiłem, było to Gamo czterysta czterdzieści, a właściwie Gamo Hunter. Była to wiatrówka klasycznie łamana, takiej średniej klasy, nazwijmy to. Niskiej, średniej klasy. W ten sposób. Dlaczego? Bo ja zawsze chciałem strzelać, zawsze miałem, nawet od samego początku miałem jakieś wyobrażenie, co chcę osiągnąć, jeśli chodzi o strzelanie. Dlatego właśnie tego typu wiatrówki nigdy nie były w zakresie moich zainteresowań. Ja jeszcze kiedyś, powiem Wam szczerze, nie wziąłbym takiej wiatrówki do ręki, znaczy nie sprawiałoby mi przyjemności strzelanie z tego. Trochę się zmieniło. Stwierdziłem, że no to też jest sprzęt, to też jest jakaś wiatrówka, to też jest urządzenie pneumatyczne, które potrafi strzelać, może strzelać, zresztą zaraz się przekonamy o tym. I dlaczego z założenia od razu mamy taki sprzęt negować? Kosztuje niedużo, jeśli da się z tego strzelać i coś trafić, to czemu nie? Sprawdzimy siłę nacisku spustu. Ja tutaj widzę, że ten spust nie jest jakiś bardzo tragiczny, ale dokładnie to przetestujemy. Mam takie urządzenie, które sprawdza właśnie ten parametr i sprawdza go w kilogramach i w funtach. Kilogramy. jeden dziewięćdziesiąt sześć. jeden dziewięćdziesiąt sześć kilograma. Jeszcze raz. Podejdziemy. jeden trzydzieści. To jeszcze raz, bo tutaj rozrzut jest dosyć duży, między jeden dziewięćdziesiąt sześć a jeden trzydzieści, czyli kilo trzydzieści. Tak to odczytujemy. Kilo dziewiętnaście. Nie jest to tragiczny spust. Wiadomo, że dużo mu brakuje do jakiegoś takiego maczowego spustu. Ja w swoim tej B M C czterdzieści, tej stuningowanej, miałem chyba zero dwadzieścia dziewięć czy zero dwadzieścia pięć kilograma, czyli znacznie lepszy spust niż tutaj, no ale tamta wiatrówka była lepsza i też stuningowana. Z tego da się strzelać, powiem Wam, i nawet ten spust jest dosyć powtarzalny. To wszystko wyjdzie na tarczy, będziemy strzelać też normalnie na skupienie, na celność. No okej, tak się prezentuje wiatrówka chińska z dolnym naciągiem. Jak się nazywa, to bez wielkiego znaczenia. Wiatrówka kosztuje dwieście siedemdziesiąt złotych w komplecie z tymi rzeczami, które widzieliście. Czy jest to dużo, czy mało, to już ocencie sami. Jak będzie strzelać, to zobaczycie w kolejnym odcinku, na który już teraz serdecznie zapraszam. Ja polecam osobiście, jeśli chcecie strzelać z wiatrówki, chcecie doskonalić swoje umiejętności strzeleckie, dozbierajcie te dwie stówki i już będziecie mieli coś zupełnie innego. Na pewno najsłabszym ogniwem tego zestawu jest to, I te chińskie śruty. Sama wiatrówka jest całkiem niezła, naprawdę fajne przyrządy, otwarte, dosyć dobrze zrobione. Praca mechanizmów, no wiadomo. Ok, słuchajcie, to już będzie wszystko. Zapraszam Was serdecznie do kolejnego odcinka, w którym będziemy testować to cudo techniki rodem z Chin. Do zobaczenia. Hej!